Cześć i czołem, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów Marcin Smugły, a to jest jedna tomówka od wydawnictwa Waneko One Week Family. Moi drodzy, już sam tytuł bardzo dużo zdradza, co się dzieje w środku. Ale zanim do tego przyjdziemy, no to oczywiście muszę wam pokazać, co się kryje pod obwolutą. Ale jeszcze zanim to zrobię, to szybkie spojrzenie na stopkę redakcyjną, właściwie na stronę redakcyjną. No i lecimy z pokaż kotku, co masz pod obwolutą. Zaczynamy od końca. Przedstawienie trzech bohaterów, trzech aktorów, którzy biorą udział w tej, można powiedzieć, dość krótkiej i zwięzłej jednotomówce. No i przód. Przód, który pokazuje nam, że tak naprawdę obrazek, który podziwiamy na obwolucie, to jest zdjęcie. Proszę, można? Można zaskoczyć czytelników. I tak, obwoluta Akisz, Akisz, a my przechodzimy do środka. Poznajemy pierwszego aktora, dwudziestolatka, który jest jako tako znany, grał kilka fajnych rulek, no ale do mainstreamu się chłopak nie przebił. I tutaj na scenę wkracza jego menedżer, który mówi: chłopie, mam dla ciebie złotą rolę, tylko jest pewne ale. Musisz znowu zagrać z dzieciakiem. No i tutaj zimne poty przebiegły po plecach aktora, ponieważ jego poprzedni projekt, który miał być złotą kurą, złotą gęsią, w zależności od bajki, w zależności od powiedzenia lub przekręcenia, um, okazał się fiaskiem, ponieważ malec się rozpłakał, powiedział, że on chce do rodziców, no i projekt zamknięto. Jednak, żeby nie powtórzyło się to wydarzenie, menedżer proponuje pewien układ. Wiesz co? Zamieszkasz z menedżerem chłop, chłopca, też z chłopcem na siedem dni, zbudujecie relacje, pobawicie się, spędzicie miło czas, będzie wam się lepiej pracowało na planie. Myślę, że w tym etapie niektórzy podnieśli brew i tak zapytali głośno albo w myślach: ej Smugła, co z rodzicami? No ta kwestia jest tutaj też wyjaśniona, ale na razie się nią nie zajmujmy. Poza tym to jest taki może smaczek, który pozostawiam wam do odkrycia. No niemniej plan wchodzi oczywiście w, w życie, no i rozpoczyna się wspólne mieszkanie. Czyli już poznaliśmy dwóch aktorów, czas na trzeciego. I okazuje się nim menedżer chłopca, bowiem przy pierwszym spotkaniu pierwszy aktor rozpoznaje w menedżerze idola sprzed lat, człowieka, który debiutował jako dziecko, zdobył przeolbrzymią ilość nagród filmowych i nagle znikł z świata filmowego. Co się stało? No, będziemy powoli, powoli na stronach mangi poznawać.
I moi drodzy, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o fabułę. Powiem, że przez te kilka dni razem spędzonych będziemy obserwować, jak się tworzy relacja, więź między mężczyznami, bowiem tam dojdzie do takiego, no zdradzę wam to, no dojdzie do pewnego iskrzenia. Jednocześnie będzie to taka fajna, ciepła opowieść, gdzie dwóch starszych facetów staje się rodzicami dla malca. To tyle. <clears throat> To są jednotomówki. Bardzo łatwo jest zdradzić pewne szczegóły, dlatego przejdę do wrażeń i muszę powiedzieć, że mam do czynienia z dobrze skrojoną jednotomówką, która dla mnie jest fajnym takim ciepłą opowieścią na raz. Bardzo mi się podoba to, że mm, manga ta skupia się przede wszystkim na tych trzech wymienionych przeze mnie postaciach. Bardzo mi się podobało, że główną rolę tak naprawdę odgrywa relacja pomiędzy mężczyznami. Początkowo mamy zapoznanie, obdzieramy ich z tajemnic w przypadku menedżera, czy z niechęci do pracy z malcami w przypadku pierwszego aktora i w końcu dochodzimy do momentu, gdzie no między panami coś tam zaczyna iskrzeć. I gdzieś tam właśnie między nimi krząta się dziecko. Dziecko, które no, nie ma szczęśliwego dzieciństwa, ma trudną relację z rodzicami i według mnie wszystko to fajnie się wpisuje w to, że mam do czynienia z y, historią, która tworzy nam taką pseudorodzinę. Pseudorodzinę, która jednak powoduje, że cała trójka aktorów bardzo dobrze czuje się sobą. Oczywiście, to jest jednotomówka, więc muszą być pewne takie wątki poboczne, nie ma ich za dużo, poza tym jeżeli występują, to fajnie wszystko na końcu łączy się, spina się z głównym wątkiem dorosłych aktorów. I tak, moi drodzy, przechodząc do podsumowania, no muszę przyznać, że Waneko mnie zaskoczyło. Początkowo myślałem, że będę miał mm, taką troszeczkę komedyjkę, gdzie to dwóch panów nie będą wiedzieli, jak obsługiwać dziecko i będą z tego różne rodzaju takie sytuacyjne komediowe sceny. Niemniej okazało się, że mamy tutaj do czynienia z fajną obyczajówką łamane na romans, gdzie skupiamy się tak naprawdę na tworzeniu relacji pomiędzy dorosłymi aktorami, no i relacji takiej pseudo, można powiedzieć, rodzinki. Bowiem no cały czas przypominam, że maluch ma matkę, która no z pewnych względów nie jest w stanie być z malcem. Troszeczkę smutke, smutne, ale wierzcie mi, nie będziecie płakać nad tym tytułem, ponieważ są tu pewne sceny, gdzie kąciki ust podrygują do góry. Także to tyle. Ślicznie Wam dziękuję za dzisiaj. Jeżeli Wam się spodobało to omówienie, no to zapraszam Was na inne moje filmiki. Zobaczymy, czy nie będzie jakiejś przerwy, bo nie ukrywam, że ostatnio mam problemy lekkie z gardłem. Co prawda zbliża się audycja. Mam nadzieję, że uda mi się ją jeszcze nagrać. No, jeżeli nie, no to pewnie będziemy mm, przerzucać na następny tydzień. Bądź co bądź, zapraszam Was tak naprawdę na Facebooka Gostka od Komiksów. Tam wszystko na bieżąco wrzucam informacje, aktualizacje odnośnie kolejnych filmików. Także bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Pa!